W tej lekcji pokażę Ci, w jaki sposób możesz stylować linki. Oczywiście wiele z właściwości, które będziemy tutaj używać, już wcześniej poznałeś, ponieważ to nie jest tak, że są jakieś właściwości tak jakby dedykowane do konkretnych elementów, tylko są różne właściwości i wiele z nich będziemy powtarzać i ustawiać dla różnych elementów.
Cześć, z tej strony Kazimierz Pin. Witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak nauczyć się programowania i zostać programistą.
Ok, także dodajmy sobie tutaj link. Tutaj atrybut href nie ma za bardzo znaczenia. Standardowo sobie tutaj ustawię link zewnętrzny do mojego bloga. Ok, blog dla programistów C Sharp kropka net. Jeżeli teraz zapiszę, to na górze tutaj pojawił nam się ten link. Może usunę tego spana, żeby to było dla nas bardziej przejrzyste. Ok, no i tutaj na górze jest widoczny ten link. Ja jeszcze trochę powiększę może tutaj procent przybliżenia, żeby to było łatwiej dla Ciebie widoczne. I tutaj oczywiście musimy jeszcze dodać jakąś klasę, po której będziemy odwoływać się do tego elementu w naszym C S S-ie. Także kopiuję klasę link i przechodzimy do style C S S. Dodajemy nową regułę, także dla klasy link będziemy chcieli dodać następujące style. Po pierwsze możemy sobie ustawić font size na przykład na dwa i pół rema. Zapisujemy. Już ten tekst jest trochę większy, także już jest to dla nas bardziej czytelne. Następnie zauważ, że linki domyślnie mają już tutaj podkreślenie, także możemy to podkreślenie oczywiście wyłączyć. Wystarczy ustawić text decoration na none i to podkreślenie tutaj znika z opisu naszego linka. Następnie możemy ustawić kolor na przykład na biały, czyli to będzie trzy razy F, a także background na czarny, czyli trzy razy zero. I oprócz tego możemy na przykład go jeszcze pochylić, ustawiając font style na italic. Także tak wygląda podstawowe ustawianie styli dla linków. Akurat to, co przedstawiłem Ci w tej lekcji, to już dobrze znasz, natomiast linki można jeszcze stylować na podstawie ich stanów i ten temat przybliżę Ci w kolejnej lekcji.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli taki film Ci się spodobał, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, gdzie również będziesz miał dostęp do dodatkowych materiałów i przede wszystkim bonusów. Link do zapisów znajduje się w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.